Wielkie emocje w Lidze Mistrzów. Kto przetrwa fazę pucharową? Guardiola kontra Bayern, Real Madryt w tarapatach, Arsenal kontra Serie A? Czy Aston Villa może być czarnym koniem? To jest piłkarski świat. Zaczynamy! Faza grupowa Ligi Mistrzów dobiegła końca, a emocje sięgają zenitu. Znamy już zespoły, które awansowały do kolejnej rundy, a układ sił zwiastuje niezapomniane widowiska. Faworyci, niespodzianki, hitowe starcia i potencjalne rewanże. To wszystko czeka nas w nadchodzących miesiącach. Kto przetrwa brutalne starcia i będzie miał szansę sięgnąć po upragniony puchar? Guardiola kontra Bayern? Real Madryt w tarapatach? W fazie play-off Manchester City stanie naprzeciwko Bayernu Monachium lub Realu Madryt. Takie zestawienie już na początku drabinki oznacza, że jedna z potęg odpadnie jeszcze przed 1/8 finału. Pep Guardiola może zmierzyć się ze swoją byłą drużyną, co nadaje rywalizacji dodatkowego smaku. Z drugiej strony Carlo Ancelotti i jego królewscy mogą stanąć na drodze mistrza Anglii, a jak wiadomo, Real Madryt w Lidze Mistrzów to synonim triumfu. Liverpool liderem, kto go zatrzyma? The Reds pewnie przebrnęli przez fazę grupową i zakończyli ją na pierwszym miejscu. W 1/8 finału czeka ich starcie z jednym z czterech rywali: Paris Saint-Germain, Benfica, AS Monaco lub Brest. Chociaż teoretycznie Liverpool ma przewagę, to w piłce nożnej nic nie jest pewne. PSG z Dembele w składzie wciąż jest groźne, a Benfica pokazała, że potrafi napsuć krwi największym. Arsenal kontra Serie A? Kanonierzy również bez problemu awansowali do 1/8 finału, gdzie czeka ich pojedynek z jednym z przedstawicieli Serie A. AC Milan, Juventus lub kluby z Ligi Holenderskiej, PSV Eindhoven lub Feyenoord. Każde z tych starć przyniesie mnóstwo emocji. Juventus ma doświadczenie i wielkie nazwiska. Milan może liczyć na Lyon i swoją historię, a PSV i Feyenoord to drużyny, które lubią sprawiać niespodzianki. Czy Aston Villa może być czarnym koniem? Unai Emery i jego Aston Villa wcisnęli się do najlepszej ósemki dosłownie w ostatnich minutach. Teraz ich rywalem w 1/8 finału będzie jedna z drużyn: Atalanta, Borussia Dortmund, Sporting lub Club Brugge. Czy ekipa z Birmingham może powalczyć o coś więcej niż tylko awans do kolejnej rundy? Zobaczymy. Manchester City i Celtic, kłopoty gigantów. Mistrzowie Anglii oraz Celtic Glasgow znaleźli się w tej samej sytuacji. Najpierw muszą przejść przez play-offy, by myśleć o 1/8 finału. Ich potencjalni rywale Bayern Monachium i Real Madryt. To oznacza, że nawet przy dobrych wynikach jeden z brytyjskich klubów może szybko pożegnać się z marzeniami o europejskim sukcesie.
Możliwe brytyjskie ćwierćfinały. Niewykluczone, że w fazie ćwierćfinałowej zobaczymy dwa brytyjskie pojedynki. Jeśli Liverpool i Aston Villa awansują, mogą zmierzyć się ze sobą, a Arsenal czeka na jednego z dwóch, Manchester City lub Celtic. Taki scenariusz byłby niezwykle ekscytujący dla fanów Premier League. Lista drużyn w fazie pucharowej. 1/8 finału: Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter Mediolan, Atletico Madryt, Bayer Leverkusen, Lille, Aston Villa. Playoffy: Atalanta, Borussia Dortmund, Bayern Monachium, Real Madryt, AC Milan, PSV, PSG, Benfica, Monaco, Brest, Feyenoord, Juventus, Celtic, Manchester City, Sporting, Club Brugge. Odpadli Dynamo Zagrzeb, Stuttgart, Szachtar Donieck, Bolonia, Crvena Zvezda, Sturm Graz, Sparta Praga, Lipsk, Girona, Salzburg, Slovan Bratysława, Young Boys. Kalendarz rozgrywek. 31 stycznia losowanie playoffów, 11, 12, 18, 19 lutego playoffy, 21 lutego losowanie 1/8 finału, 4, 5, 11, 12 marca mecze 1/8 finału, 8, 9, 15, 16 kwietnia ćwierćfinały, 29, 30 kwietnia i 6, 7 maja półfinały, 31 maja finał na Allianz Arena. Czy możemy spodziewać się niespodzianek? A może wielkie marki nie dadzą szans nowicjuszom? Jedno jest pewne, nadchodzące mecze Ligi Mistrzów będą widowiskiem, którego żaden fan futbolu nie może przegapić. Tegoroczna edycja Ligi Mistrzów już teraz zapisuje się w historii jako jedna z najbardziej nieprzewidywalnych. Nowy format sprawił, że tradycyjne układy sił uległy zmianie, a niektóre drużyny, które miały być faworytami, muszą teraz walczyć o przetrwanie. Czy Real Madryt poradzi sobie z Manchesterem City, czy Barcelona ma realne szanse na finał? Jak daleko zajdzie Bayer Leverkusen? Odpowiedzi na te pytania poznamy w najbliższych miesiącach. Jedno jest pewne, czeka nas emocjonująca faza pucharowa. A co wy myślicie o tej nowej fazie rozgrywek? Jakie zestawienia byście widzieli w ćwierćfinałach, półfinałach? I oczywiście kto ma zagrać w finale? Dajcie znać w komentarzu. Dziękujemy.